Rzeźbił.
Kto cię dzisiaj posunie, tak dokładnie jak ja? Kto wypieści cycunie i wyrucha za dnia? Może wolisz minetkę? Ja potrafię to też. Ty masz cipkę jak rozetkę, a ja chuja mam jak zwierz. O wypierdalaj, ty kurwo w dupę wyjebana. Twa cipa wielka, jak stary rękaw od kaftana. O wypierdalaj, ja ciebie nie chcę znać, ty kurwa twoja młotem pneumatycznym w dupę wyjebana ma. A na chuj mi twoje kwiaty, twój pierdolony bez. Ty z córką pederasty, niech cię teraz wali pies. No.
Wąską ścieżką przez gerbery zapierdala Huckleberry. Dokąd biegniesz, mój malutki, wódki szukam wódki. Hej, ha, wypijmy piwa, hej, ha, wypijmy piwa, hej, ha, wypijmy piwa, niech się głowa kiwa. Urządliła misia psoła, och ty larwo misiu woła. Za me męki, za me bóle, rozpierdolę ule.
Słuchaj no, chcę, żebym zadzwoniła do policji.
Kurwa.
Chcę, żebym zadzwoniła, żeby cię zgarnęli.
F B I.
Co ci to kurwa przeszkadza, gówniarzu? Wypierdalaj stąd!
Spierdalaj.
No to spierdalaj!
Pierdolę się. Ja nie będę czekał na twoje wygłupy. Fuck off. Get lost. Przykro mi, ale muszę opuścić kurwa lokal. Spierdalaj mi stąd, głupia cipo.